Jeżeli podobnie tak jak ja urodziliście się w połowie lat 90., to istnieje ogromna szansa, że dorastaliście wraz z Pokemonami. Jasne, być może tylko oglądaliście bajkę, może zbieraliście jakieś tazosy albo graliście w karciankę, ale jest też spora szansa, że na piąte, szóste, siódme urodziny poprosiliście swoich rodziców o to, żeby kupili wam Game Boya i Pokemony Blue albo Pokemony Crystal, bo kilka lat później Game Boya Advance i Pokemony Ruby albo Sapphire. Jakkolwiek by nie było, strzelam, że wśród odbiorców tego filmiku na pewno chociaż część z was grała kiedykolwiek w Pokemony i jakby rozumie appeal tej serii. A jeżeli tak było, to istnieje też ogromna szansa, że prawdopodobnie <laughs> zdążyliście już z tej serii wyrosnąć. W końcu jakby nie patrzeć, jeżeli urodziliście się w połowie lat 90., to macie już prawie 3 dychy na karku. Prawdopodobnie zastanawiacie się nad tym, jak założyć rodzinę, albo chociaż myślicie nad rozwojem swojej kariery i pewnie nie poświęcacie zbyt dużo czasu na to, żeby budować swój optymalny, ulubiony team w nowej generacji Pokemonów. No cóż, ja niestety z tej fazy nie do końca wyrosłem i chociaż czasami robiłem sobie przerwę od Pokemonów i przez parę lat ona gdzieś schodziła na dalszy plan, tak od momentu, kiedy zakupiłem Nintendo Switcha jakieś 2 lata temu, to Pokemania wróciła mi na dobre, a ostatnie gry Pokemon Scarlet i Pokemon Violet kupiłem w dniu premiery, ciesząc się jak dziecko, że pierwszy raz od dawien dawna będę mógł przejść nową grę Pokemon, nie wiedząc o niej zupełnie nic, poznając historię na bieżąco, poznając postaci zupełnie na bieżąco, poznając nowe Pokemony zupełnie na bieżąco, co spowodowało we mnie ogromną ekscytację, przypominającą tą, którą 20 lat wcześniej mogłem odczuć, kiedy pierwszy raz odpaliłem Pokemon Crystal i zobaczyłem Cyndaquila. Więc mająca ta prawie 30 lat seria ma też sporo niedobrego za uszami, umówmy się. Te gry nie są najbardziej zaawansowane technologicznie i na dobrą sprawę, gdyby Pokemony Red zadebiutowały w tym roku, to nie odniosłyby nawet ćwiartki takiego sukcesu, jakie Pokemony odniosły te 30 lat temu. I w życiu nie stałyby się tak bardzo kultową marką jak teraz. Ale za pieniędzmi nie zawsze idzie jakość. Najnowsze odsłony serii, czyli Pokemon Scarlet i Pokemon Violet, zadebiutowały bodajże w listopadzie zeszłego roku. Już nie pamiętam i prawdę mówiąc nie chce mi się nawet sprawdzać, bo nie jest to w sumie ważne. Jakby w kontekście tego materiału najważniejsze jest to, że od tego czasu minęło już dobrych kilka miesięcy i mogliśmy na spokojnie się zaznajomić z najnowszymi grami z tej serii i wydać werdykt. A werdykt moim zdaniem powinien być dość mocno negatywny, bo pomimo wprowadzenia wielu fajnych mechanik, które uważam, że były bardzo potrzebne tej serii, Wprowadzenie zupełnie otwartego świata, każdy Pokemon, jaki występuje na wolności, jest teraz widziany z perspektywy trenera, nie są one poukrywane w trawie. Wprowadzono system takiej właściwie skipowania walki, czy zautomatyzowanej walki, gdzie Pokemon będący na pierwszym miejscu w naszej drużynie automatycznie walczy jakby za nas, zdobywając nikłe doświadczenie i też farmiąc jakieś tam różne surowce z Pokemonów. Czy też dano nam wolną rękę w tym, w jakiej kolejności chcemy zdobywać odznaki, czy chcemy zająć się jednym z trzech wątków głównych. Dodali nam różne wątki poboczne, które są całkiem ciekawe i napisali też całkiem niezłą historię, która ma parę, parę ciekawych i interesujących twistów i nie jest aż tak beznadziejnie infantylna jak w kilku poprzednich generacjach. Tutaj mamy do czynienia moim zdaniem z takim top 3 wśród fabuł pokemonowych, więc jak na serię, która ma 30 lat, to jest to naprawdę niezły wynik. No ale niestety te, powiedzmy, drobne rewolucje w mechanice przerosły trochę twórców i programistów z Game Freaka, ponieważ Pokemon Scarlet i Violet były praktycznie niegrywalne w dniu premiery. Nie tylko mieliśmy do czynienia ze spadkami klatek, co niesamowicie psuło przyjemność z rozgrywki, ale także mnóstwo błędów graficznych, jakichś problemów z teksturami, zupełnie nienaturalnych animacji i po prostu morza innych jakichś technicznych niedoróbek, które sprawiały, że mieliśmy wrażenie, że gramy w jakąś niezależną gierkę od studenciaków, którzy mieli budżet, nie wiem, $100 na <laughs> zamawianie sobie pizzy i, nie wiem, kupowanie monsterów, a nie z grą, która była tworzona przez megakorporację posiadającą dosłownie nieskończone zasoby. Nintendo i Game Freak powinni się dosłownie wstydzić za to, w jakim stanie te gry wyszły na światło dzienne. Zwłaszcza że nie możemy winić za to stricte konsoli Nintendo Switch, na które Pokemony zostały zrobione, bo przecież jeszcze w 2017 roku premierę miała gra Legend of Zelda Breath of the Wild, która już wtedy pokazała nam, że Switch, chociaż nie jest tak bardzo potężny jak, nie wiem, PlayStation czy Xboxy, a już na pewno nie tak mocne jak PC-ty, to i tak potrafi wygenerować naprawdę grafikę, która potrafi złapać za serce. Nie samą może jakością, ale przynajmniej swoimi walorami artystycznymi. Game Freak niestety nie wziął przykładu ze swoich kolegów po fachu i postanowił stworzyć grę, która nie tylko jest brzydka pod względem artystycznym, ale jest także absolutnie niedopracowana pod względem technicznym. Jakby oczywiście w Pokemony nigdy nie grało się dla grafiki, ale nigdy nie rozczarowywała ona tak jak w przypadku gier Scarlet i Violet, które miały potencjał być najlepszymi grami z całej serii, a okazały się być po prostu ogromnym rozczarowaniem. Niemniej, mówiąc to wszystko i Jakby zarzucając wszystkie te niedoróbki i po prostu techniczne zawalenie sprawy, nadal poświęciłem swojemu egzemplarzowi Pokemon Scarlet prawie 40 godzin swojego życia, kolekcjonując całą ferię nowych stworków i w momencie, jak gra chodziła poprawnie, to bawiłem się wyśmienicie, bo to jednak Pokemony. Bo jakby Pokemony od 30 lat wychodzą z założenia, jeżeli główna mechanika gry nie jest zepsuta, to po co mamy ją dotykać? I walka nadal sprawia ogromną przyjemność, poznawanie nowych stworków nadal sprawia ogromną przyjemność, ale no nie mogłem się podczas tych 40 godzin pozbyć tego wrażenia, że wszystko mogłoby być lepsze. Absolutnie wszystko. No, ale jak prawdziwy rasowy ćpun, tak i ja jako Pokefan nie mogę teraz tutaj siedzieć i powiedzieć wam, że to koniec moich przygód z Pokemonami, bo właśnie parę godzin temu zakończyło się Nintendo Presents, czy właściwie Pokemon Presents, podczas którego zdradzono nam nowe szczegóły dotyczące nadchodzących dodatków fabularnych do Pokemonów Scarlet i Violet. Mowa tutaj o zbiorczo nazwanym The Hidden Treasure of Area Zero, które będzie wychodziło w dwóch częściach. Pierwsza z nich, The Teal Mask, ma zadebiutować już 13 września. Na drugą z nich, Indigo Disk, poczekamy natomiast jeszcze parę kolejnych miesięcy. I jako że móżdżek mam małpi, to w momencie, kiedy Nintendo pokazało mi parę nowych, kolorowych, fajnych Pokemonów, obiecało mi, że będę mógł walczyć z nowymi trenerami i wyewoluować stare Pokemony w nowe Pokemony, to zaświeciła się lampka w postaci: a, to muszę kupić, a, to będę się fantastycznie bawił, a, to znaczy, że wybaczam wszystkie grzechy Nintendo i idę kupić nowe Pokemony. I umówmy się, każdy racjonalnie myślący człowiek prawdopodobnie zdławiłby w sobie takie myśli, ale niestety ja jestem fanem Pokemonów, więc nie jestem w stanie tego zrobić i jak posłuszna małpa prawdopodobnie kupię oba dodatki i prawdopodobnie tak jak w przypadku Pokemonów Scarlet i Violet, ta ekscytacja dość szybko minie, aczkolwiek nadal <laughs> do samego dnia premiery będę się łudził, że a może tym razem im wszystko wyszło, a może tym razem nic nie schrzanili i znowu będę mógł się poczuć jak 20 lat temu, kiedy odpaliłem pierwszy raz Pokemony Crystal i zobaczyłem Cyndaquila. Ha. Drugi raz w ciągu tych 15 minut powiedziałem dosłownie to samo sformułowanie. Czy ja gram w Pokemony tylko z powodu nostalgii? Tylko i wyłącznie po to, żeby cofnąć się do tych lat dziecięcych, kiedy jedynym moim zmartwieniem było to, że kończy mi się bateria w Game Boyu. Po prostu jestem prawie 30-letnim nerdem, który lubi grać w Pokemony. Po co więcej to rozkminiać? Tak czy siak, to tyle ode mnie na dzisiaj. Nie wiem w sumie, o czym miał być ten filmik. Chyba tylko i wyłącznie o tym, że lubię grać w Pokemony. I chciałem się tym podzielić. I tym, że wyjdą zaraz nowe dodatki i że będę w nie prawdopodobnie grał. Nie wiem, czy wam się podobało. Nie wiem, czy mi się podobało. <laughs> No, także tym pozytywnym akcentem to tyle ode mnie na dzisiaj. Idźcie ze w cholerę.